Jesteśmy z tobą! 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 Jesteśmy z wami! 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 Jesteśmy z wami!
Jesteśmy z wami! Jesteśmy z wami!
Uwolnić więźniów politycznych! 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 Uwolnić więźniów politycznych!
Uwolnić
więźniów politycznych! Uwolnić więźniów politycznych!
Uwolnić więźniów politycznych!
Dobra, dobra. Wrzucę to na ten.
Nielegalny prokurator.
Nielegalny prokurator! Nielegalny prokurator! Nielegalny prokurator! Nielegalny prokurator! Nielegalny prokurator! Nielegalny prokurator! Nielegalny!
Od nienawiści strzeż mnie, Boże, wszak Tyś jest niezmierzone dobro,
którego nie wyrażą słowa.
Więc mnie od nienawiści i od pogardy mnie zachowaj. Co postanowisz, niech się ziści, niech
wola
Twoja stanie, ale zbaw mnie od nienawiści, ocal mnie
od pogardy, Panie.
Co postanowisz, niech się ziści, niechaj się wola Twoja stanie, Ale chroń mnie od nienawiści. Ocal mnie od pogardy, Panie.
No wyjeżdżać tyłem, wiesz? Tam widziałem światło. Robię transmisję, nie?
Co myślisz, że z małym samochodem go wywiozą?
Z tamtej
Pewnie, że nie mogą.
Ale to jest w ogóle inna rejestracja, bo
Uwolnić zakładników! Uwolnić zakładników Bodnara! Uwolnić zakładników Bodnara!
Uwolnić
Zakładników! Uwolnić zakładników Bodnara! Uwolnić zakładników! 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 Uwolnić zakładników!
Uwolnić księdza! Uwolnić księdza! Uwolnić księdza! Uwolnić księdza! Uwolnić księdza! Uwolnić księdza! Uwolnić panią Urszulę! Uwolnić panią Karolinę! Uwolnić księdza! Uwolnić księdza! Uwolnić panią Karolinę! Uwolnić panią Urszulę! Jesteśmy z wami! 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 Jesteśmy z wami!